Jak wsadzają baterię w parówkę.
Nie. Co się dzieje wtedy, jak wsadzisz baterię w parówkę?
Zżera parówkę, kwas.
Co?
No?
Jo. Aha, bo
No way!
Dlatego jak połkniesz baterię, to ci zżera żołądek od środka.
bateria spada. Beka.
Zaczynać grę?
Tak.
Aha.
Pyk!
Pyk.
Pyźnie. Zastanawialiście się kiedyś w bajki?
Tu jest jeden obok mnie. E, ja jestem potopem, dla informacji, kogokolwiek z kim jestem.
Gdzie oni są? Nie widzę ich.
Tu gdzieś jeden był, gdzieś się schował.
To jest strzelajcie.
A, przeszedł pod tym.
To jest strzelającym razem ze mną.
Co?
To jest Doom, Doom Slayerem.
Zmywara. O, jest, widzę, widzę,
E,
Ja już.
widzę.
bombę chyba.
Yy, spieprzaj!
Gdzie?
<laughs>
Yy, co?
Ahahaha. O, zmywarton.
Pokazało mi się, że trafiłem.
O kurde, to ten tryb. Dobra.
Co to miało być?
Kurde.
<laughs>
Tak, to ten tryb. O, o.
Dobrze, dobrze. Dawaj tarczę, dawaj, wal
Tam są.
Tam są.
tarczę, wal tarczę.
Tarcza jest chujowa w chuj.
No jest.
O, mogę zmienić pliknik, nice.
Ajajaj.
Widziałem, widziałem.
Nie umieraj.
Nie, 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 żyję, żyję cały czas. <laughs> Dobra, gdzie oni są?
Okej.
O, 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 o.
<laughs>
Łe, nie.
Czemu mi dasz, nie dasz?
Tam był. <laughs> Dla informacji.
Co jest? O!
Nie! Dwóch!
Very well. Dobra, ja teraz wygrywam. Nie, no znowu z Shisonem, naprawdę.
No, smutne.
Tu są.
O, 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 są, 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 widzę, widzę.
Yy, co, co to było?
Nie wiem, czy tutaj. Tak, tu są.
Łe. Jeden.
Ajajaj.
Drugi. Widzę, widzę, widzę. Idzie, tu idzie.
Nie!
Powie...
Nie wycelowałem.
Kurde!
Powietrzne powietrze.
Powietrzne powietrze.
Mm.
Czemu on tam nas ucieka?
No nie, wyłączę.
A, już leciałem.
A!
Hej.
Spieprzaj.
Hello!
O nie. Jaka, jaka obława.
Wiesz, że ciebie widać.
Wiem, ale uznałem, dobra, pewnie chyba mnie nie zauważą.
Tak, szczególnie, że masz wielki czerwony znacznik zabij.
Chyba go nie zauważyłem.
Oj tam, oj tam. To tylko drobny szczegół przecież.
Nieprawda.
No pewnie.
Nie widzę ich. O!
O, Janek.
Nie!
A, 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 a.
Co to było?
Przepraszam, to było.
Śmiech złowieszczy.
O! Nie. Ym. No.
No nie. O nie, ja mam beznadziejny, bo ja mam prometański wzrok cały czas.
Mm. Nie tak łatwo.
Ej, ten one kill jest trochę overpowered, tak szczerze. No co jest?
<laughs> Popatrzę.
No! Nie, plecy!
A, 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 a.
Mówię, tylko widziałem, jak on się, on, jak on się na mnie cały czas patrzy, leci na niego zmywara i on się tylko tak obraca, strzela w tym w powietrzu i wraca do celowania we mnie.
Tak.
Taki, taki doom moment trochę wleciał przez chwilę.
Trochę tak.
Można po prostu ten klip wyciąć i po prostu wrzucić tam muzykę z Doom Eternala.
Ej, ej, chodźcie, chodźcie. Kurde.
O, szybko poszło. No, kurde!
Nie, no ja tu nie wiem. Dam frajerem.
Ej. O!
O. Widzę, że tu są.
E, jeden jest nade mną.
O nie!
Spierdalać to. Kurde. A co? Uuu, go, go, go.
E...
Żartowałem, to był tylko taki pająk, nie musicie mnie zabijać.
Kurde.
O, wy tu już tam jesteście.
Mhm, fajne to było, naprawdę.
No, fuj, fuch.
Naprawdę moglibyście nas nie zabijać.
Tak?
Nie.
Wypieprzaj.
Pa, po, pe, po, pa, po.
Zamknij oczy.
Nie! Jakim cudem?
<laughs> Dobrze!
O, pozostałe życie zero. No już. Aj.
No nie, jak? Wygraliście.
O, skończyły mi się życia.
E, chyba po raz pierwszy, chyba po raz pierwszy wygrałem Doom Slayerze.
<laughs> Nice.
Tak, bez kitu, no.
No.
Dobra, Max, musimy to zrobić teraz my.
A skąd wiesz, że jesteśmy w tym?
A nie, jestem za zmywarą.
<laughs> Skąd wiesz, że jesteś?
To Max, to nie żyjesz.
O, widzę tutaj pierwszego.
Pieprza.
Dobra, jeden nie żyje.
Już nie widzę, bo umarłem.
Uuu.
Come on, motherfuckers, come on.
Ale timing macie. Niezły.
Nie, nie, dobra.
To był komplement.
Nie.
Kurde. Nie! Aj. Ajajaj.
Nie.
No.
Nie, skończyła mi się amunicja.
No.
O, o. Janes!
Gdzie ty jesteś? Widziałem cię.
No.
Kurde!
Jest!
Bomba!
Co jest?
Klacz!
Nie! Ajajaj. Dobra, ale Janes teraz wyrobił se punktów mnóstwo.
No, bez kitu.
To.
Nie ma łatwo.
Dobra, z kim jestem? Dobra, Max.
Tu ich nie ma.
No to spieprzaj no.
Tam są, widzę, widzę.
Przeleciał! Wbijaj już tu.
Ale idzie tu.
Oboje są.
Wiem.
Obaj.
No i tam.
Oboje to takie instrumenty.
Sam jesteś obojczykiem!
O!
Co?
Jaki obojczyk?
Aha.
Obój!
O, o. O, o! Nie! <laughs> Nie udało się.
Hehe. No jeszcze leaderboard y, ten. Jason wygrał. Jakim cudem?
Znowu potop? Okej.
Tak, ale na innej mapie. Zaraz zagramy coś innego.
Okej.
Dobra, ja ma, mam nadzieję.
Okej, spoko.
Tylko nie na tej mapie, gdzie są te żuki latające.
Że w co?
Mm, co to jest za No Man's Sky jakieś?
Nie, no ja dlaczego nie?
O, o.
Aj!
Nade mną?
Aha, tam byliście.
Tu jest.
To jest chyba relatywnie mała mapa.
Dobra, nie wiem po co mam ten stoper. <laughs>
Aha. <laughs> Okej.
Yes!
Okay.
Dobra, to...
Fajnie. No, dobrze się bawiłem.
O, to mnie wywala na
O, o, o!
<laughs> To było dobre. O, nie mam żyć! No nie, co za cringe.
A z kim ja tu jestem?
E,
Aha, Spicy.
O, Max też nie żyje.
No. O, na jeden na jeden jest.
Nie no, super to wyszło ogólnie.
No, fajnie.
Co tu się dzieje? O, ale to zrobił!
Nie! O, widzę, widzę e, gracza Judges zero zero jeden.
Nie wiem, jak ty nie zginąłeś za pierwszym razem.
Nie! A tak fajnie wskoczyłem.
O, umarł. O, a tu jest... A, to... Okej, to Bąbel umarł. Kurde. Bąbel, Bąbel. A, bo
Co, mi się...
Nie!
Alf myślałem, że jest.
Mi się internet wywalił na moment.
Nie widziałem cię.
Bo ja dopiero...
Ty miałeś kamuflaż?
Nie, bo ja dopiero wbiłem.
O kurde, za wcześnie.
Okej, dobra. <laughs> To było szybkie.
W ogóle jak działa ten charge yy, od zombiaków? Klika, namierzasz na kogoś i klikasz po prostu?
Mhm.
Mhm, tak.
E, tak, tylko musisz mieć czerwone kółko.
Tylko musi mieć czerwone kółko. E, to niebieskie kółko to ono się zamienia na czerwone po prostu.
O. No.
E,
O, wiem gdzie są.
a ja nie.
Eee, proszę nie strzelać.
Czemu?
Proszę nie dłubać. Miałem ostatnio sen, że zarobiłem gruby milion sestercji i kupiłem sobie za nie buty. Za duże i brzydkie do tego.
Jak coś, to są przy tym promieniu.
Nie wiem.
Max, nie uciekaj.
Nie! Ajajaj!
Kurde, jakieś lagi mam dziwne.
I see you, motherfucker.
Nie, e.
Nie!
Kur.
Nie!
Dobra.
To jest.
Nie! Kurde.
Ej, ten tryb potop ma trochę taki vibe jak S C P.
Trochę tak.
Tak, no.
A.
Ta, ta ja nie wierzę.
Tak?
Ta, a udowodni.
Ciekawe skąd wziąłeś taki pomysł.
Dla mnie nie.
Jest tu już jeden. Jest, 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 jest.
S C P taki bardziej horror jest.
Ja mnie to nie ma.
O, o, o.
Nie, ja, ja gdzieś indziej już jestem, Janes.
Coś ty zrobił, Max?
Tak.
Tak.
Pierwsze.
O, prawie za mapę wypadłem.
Bro.
Panie!
No, no przecież ja was...
Panie!
No. Aha. <laughs> Ja was...
<laughs>
<laughs> No dobra.
Skanuję, skanuję i nie widzę nic.
Ej, dobra, ta mapa jest głupia, bo na niej przegrywam.
A, jak się nie ruszacie, to nie jesteście, nie ma was na, nie ma was na radarze w ogóle.
Ta?
Ta, bez kitu, no.
Nie!
W końcu!
Jesus.
Może
Ale masz dojazd, Janes.
No właśnie widzę. Nie podoba mi się to. Ale do momentu też nie jesteście w stanie tu wskoczyć, to...
tam tylko w jednym moment można, w jednym, w jednym sposobem można skoczyć.
Nie!
Tak? Nie jestem w stanie.
Kurde, no nie. Po to.
O.
Potop. Pot.
Przed to.
Po to, po to przy, po to przy
Przed boto.
Przed to!
wannie czy coś.
Przed to.
Przed boto.
O! Tu można spaść i sobie głupie jest. Zobaczmy.
Kurde.
<laughs> Ja słyszałem tylko takie, ej, tu można spać. Tu można spać i widzę ten znacznik, jak tak leci w dół.
Tak.
Ja patrzę plecy.
Ja patrzę w dół.
Jest tu.
Jak tam się...
Jest. Okej, jest tutaj na tej platformie.
A wy tam jesteście, hej. Kurde.
Wy tam jesteście, hej.
Ja
<laughs>
Okej, jest na tej platformie znowu.
Sokoły.
U, uważam na plecy. Chyba. Tak mi się wydaje.
Chyba.
O kurde, wleciał tu!
Pamiętam, jak w S C P przechodziłem klasą D, gadałem do kogoś, nagle się odwracam i zmysłem jako sto sześć obok mnie stoi i krzyknąłem.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzę, widzę. U góry, u góry.
Tak, nawet nie ze strachu, tylko z czystego
Mhm.
O nie, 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 nie.
zaskoczenia.
Hmm. Okej, ja wiem, co ty zrobiłeś, Janes.
Nie! Ja wiem, kto to zrobił.
Chyba mnie nie zauważył.
To było <laughs> strasznie głupie, co ja zrobiłem.
A co zrobiłeś?
Ty, zmywara.
No.
Kliknij jedynkę.
Muszę sobie chyba zmienić czułość myszki.
Oni mają pistolecik mały.
No.
O Boże, okej.
Łe, łe.
Aj!
To będzie cię-, to będzie ciężkie teraz, jak sobie to wyjaśniliśmy.
Nie, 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 nie.
Nice.
To jest przerażające, jak widzisz, jak taki ten
Jest...
Tak.
na ciebie leci.
Jak ktoś na ciebie leci, to jest chyba komplement. Nie.
Zależy. Może być jeszcze nieatrakcyjny, nie?
No ale i tak komplement, że ty jesteś atrakcyjny.
No, no, się przeliczyłem.
Albo ta osoba może mieć beznadziejny gust.
No.
No też, prawda. Może być jakiś popierdolony też.
Jest tam do nich.
Aj! <laughs> Śmiesznie w ogóle mi ragdoll wyskoczył do góry.
Kurwa, sześćset, nieźle.
<laughs>
Może iść bokiem.
Mo e, mogą być plecy.
Wróć na pole bitwy!
Ale chyba nie udaje.
Tak wysoko wyleciałem.
Tak, tak, czasami tak jest.
Plecy jeden.
Ale mam pomysł.
Idzie, idzie, idzie!
O nie, przeskoczyłem, co za cringe.
Krąż.
Krążki cebulowe.
No nie, no.
A no tak, bo mnie widać, zapomniałem. <laughs>
Nie, wcale. Nie!
Nie!
Czemu mi szarża?
Nie! To jest!
Czemu mi szarża? Co? Klawisz C mi. O, już działa.
Ale to było dobre.
No.
<laughs> Się wspiąłem tam do niego normalnie.
<laughs> Było.
Czemu sześćset znowu ma mnóstwo punktów?
No, dawajcie jakiś inny.
Królobójstwo lecimy.
Game mode.
Tak, dobra, to na pewno mnie ktoś pobije.
Wynik niezbędny do wygranej.
Kto pisze takie wulgarne rzeczy?
Dobra, startujemy.
Ktoś cały czas mi przeszkadza.
O kurde, ja nie pamiętam. Dobra, to było to chyba, co ja chciałem. Bo ja mam pakiety.
No nie, wziąłem chujowy pakiet.
Yy...
Nie zdążyłem go zmienić.
Nie, to to, naprawdę.
Kurde! Kurde! Jezus, nie straszcie mnie tak, proszę. Nie! W życiu!
Ej, a to jest jaki tryb, co teraz gramy? To jest królobójstwo?
Królobójstwo.
Królobójstwo.
O nie, jestem królem!
No. Zabić króla. Nie. Dobra. Jak coś, to w tej grze jest fall damage, tylko że go bardzo trudno jest zdobyć.
Tak.
To jest, zablokowało mi się. O, już nie. O nie.
No błagam.
O nie. O, o nie. O nie, zapomniałem zmienić pakiet.
No nie.
No ta mapa jest na tyle mała, że tu się dzieją śmieszne rzeczy po prostu.
Tak.
Ha! Już się zaczy-, już się zaczyna ta taka śmieszna zabawa.
Ej, czym cię granat rzucało?
Kurde!
F.
Okej.
Ale spam taktyczny. Poszedł w klawiaturę, tylko bardzo nietaktyczny.
Kurde, ja stoję w takim miejscu, że wszyscy przychodzą, nawalam ich na H, i nikt nie zauważy. O, właśnie tutaj. No, zapominam ciągle zmienić pakiet, to jest...
Co to było?
Super kombinacja, to jest iglak.
Aha. Jak się robi to, tą super kombinację? <laughs> Janes.
Śmieszne. Kurde. No ma teraz sobie zmienię pakiet. My!
Kurde.
Jason Masawa.
Oj tam, oj tam! Nic podobnego.
Nie wcale. Przeliczyłeś się pan z tym granatem. O nie. Rzuciłem pod siebie.
Moja stara dynamiczna.
Co to się dzieje?
Crossfire, crossfire!
Moment, ja zapisuję śmieszny moment.
Moment, ja zapisuję śmieszny moment.
No, dokładnie. Dobra, spadam stąd. Nie chcę się z tobą bawić.
Janek jumpscare.
<laughs>
Żart!
Nie! No idę po ciebie, nie teraz.
Ten hologram ma kurwa wszystkie choroby weneryczne i w ogóle.
<laughs> Nie! Koniec bro- koniec ammo w broni. O, o!
Aha, ty zawsze za mną byłeś.
Nie! Czemu to jest tyle ludzi?
Ja się, ja się dziwię, co mnie nawala.
On próbował we mnie chyba walnąć.
A! Nie, nie, w Maxa akurat celowałem, ale... Ale nagle się wszyscy, wszyscy na ten...
O nie, nie wiem, gdzie ludzie są.
Eee. No nie, Max. O, ale macie teraz...
O nie, kto to, kto to zabrał?
Aj!
Mm, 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 Wietnam!
Drzewa rozmawiają.
<laughs> Po fińsku.
Po fińsku. Kurde, też chciałem.
No nie.
Spektakularnie, lol. No co ty tu robisz?
Ale ta gra to jest... Ta gra to jest serio taki C S na sterydach.
I co ja robię tu? Tak.
Tak.
Jak nie wiesz, co się dzieje, to rzucaj granaty byle gdzie.
Moment, muszę, muszę, muszę poprawić włosy.
Mm, co się stało? Też wam na, załadowało grę od nowa nagle?
Nie.
Nie.
Nie?
Eee, ty wąglaj.
I dał jakiś loading screen.
No nie.
<laughs> Co to był za głupia... E, siema, Max. Nie!
Ej, to to Q działa z zasięgu, tak.
Tak, zasięgu. A to ty byłeś!
Tak.
Macie tak podobne skiny z Maxem, że was mylę po prostu.
Aha, to hologram.
To co?
Macie podobne skiny z ty, yy, Bumble i Max.
No.
Bo oni mają chyba defaultowe.
Ja mam... Ja nie zmieniam nic nigdy.
Nie, ja się zmieniałem.
Łeee! Nie zgadzam się.
Ja zmieniałem się.
<laughs> Jak mnie wywaliło.
No kto tu jest?
Ja staję.
Wszyscy.
No właśnie widzę, kurde.
Aha, <laughs> za mną był. <laughs> Jaka kolejka.
<laughs> Kolejka.
Kurde, ja nigdy nie wiem, kiedy ktoś za mną chodzi. I ciągle ktoś mnie od tyłu zabija.
O to chodzi.
I to najlepsze, i najlepsze, że to nie jest tak, że po prostu wchodzi na, w sekundę i zabija, tylko chodzi za mną kilka minut.
O nie!
Kurde. Nice.
Ej, zarąbiste jest to kół.
Tak.
Yy, żartowałem, to był pająk, mam kamerę!
<laughs> Nie!
Kurde, co zrobił?
Nie, ale... <laughs> Kurde, jak mi skille lecą.
Nie! Jezu, jak mnie wydarł.
Ale my, my się jeszcze tak śmiejemy nienormalnie. Gdybyśmy my się jeszcze tak normalnie śmiali dosyć.
Ile was tu?
A, zabrał skill kill.
Co ja zrobiłem?
Ja ciebie zabiłem z tego, ale rzuciłeś granat.
Wziął nagle.
Aha, ja rzuciłem granat!
<laughs> Nie, nie mam kompletnie pojęcia, co się dzieje.
O co chodzi?
Czemu Max, czemu Zmywara jest teraz królem?
No bo odkryłem,
Bo tak, czemu nie?
Ja se kupił.
bo odkryłem przycisk, bo odkryłem przycisk Q.
Nie, no literalnie. No idź, ja próbuję zmywarę zabić.
No to idź sobie stąd.
No Janek, no weź, no a ty jesteś cringe'owy.
Żartowałem, spierdalaj! O, sorry.
<laughs>
<laughs>
Żartowałem. Mam kamerę, wy...
<laughs> To jest, to tylko prank, mam kamerę.
Aha, ja nie mam.
<laughs>
Ja nie mam granata.
No nie, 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 ja te... Ojej!
<laughs>
Wyobraź sobie, wziąłem sobie takie po, podkurwione dziecko z takim głosem. Łeee!
Nie! Bingus!
Nie no, dostał...
Tak!
Czemu on akurat dostał tę te, te osłonę? Za cringe.
Chodź tu.
Śmieję.
O kurde!
Chodź tu.
Nie!
Chodź tu, powiedziałem.
No,
Nie nabiorę się to na Goofy jak klona.
Spieprzaj.
Nie!
O! Jezus!
To nie jest klon, to przyjaciel! Nie, nic nie wiem o, o relacjach.
<laughs>
Nie możesz, nie będziesz
Dostałem wiad...
No.
wyzywy, wyzywał kogoś.
Dostałem bardzo pocieszaj...
<laughs>
Okej, crossfire, crossfire.
Dostałem bardzo pocieszającą wiadomość. Na czacie było blisko. Znaczy, jakby na ekranie mi się pokazało po prostu.
O, o nie, on, on mnie widzi.
O nie, no. Czemu?
A.
Max.
O nie, chciałem rzucić granata do wylotu, a on też poleciał i się odbił na mnie.
Nie!
Yo!
Miskliknąłem! O nie! Ajajaj, ale sekunda od wygranej. <laughs>
No.
Nice bomber.
Dobra, y, jeszcze raz.
No!
No.
Inna mapa?